Pozwolicie, że mam zaszczyt otworzyć trzecią Ogólnopolską Olimpiadę Młodzieży Wędkarskiej Siewierz 2012. I na samym wstępie pozwolicie, że przywitam szanownych gości dzisiejszej olimpiady, mianowicie wiceprezesa do spraw sportu i młodzieży Zarządu Głównego Polskiego Związku Wędkarskiego w Warszawie, pana Mirosława Iwańskiego. Również bardzo serdecznie chcę przywitać przewodniczącego Rady do Spraw Młodzieży, kolegę Wiesława Misia. Również witam sędziego głównego całej olimpiady, kolegę Krzysztofa Chwastka. Witam również zastępcę, może inaczej, wiceprzewodniczącego Komisji Młodzieży Zarządu Okręgu PZW w Katowicach, kolegę Romana Łysiaka. Szanowne koleżanki i koledzy, chciałem przedstawić Komitet Honorowy Olimpiady składający się z następujących osób: pana prezesa Zarządu Głównego Polskiego Związku Wędkarskiego, pana Eugeniusza Grabowskiego, wiceprezesa Zarządu Głównego Polskiego Związku Wędkarskiego, a jednocześnie prezesa Zarządu Okręgu w Katowicach, kolegę Mirosława Iwańskiego, burmistrza miasta i gminy Siewierz, pana Zdzisława Banasia, wójta gminy Mierzęcice, pana Grzegorza Podlejskiego, przewodniczącego Rady do Spraw Młodzieży przy Zarządzie Głównym Polskiego Związku Wędkarskiego w Warszawie, pana Wiesława Misia i członka Prezydium Zarządu Okręgu PZW, kolegę Mirosława Winiarskiego. Szanowne koleżanki i koledzy, szanowna młodzieży, chciałbym, aby w tej chwili sędzia główny złożył meldunek panu prezesowi Zarządu Głównego Mirosławowi Iwańskiemu. Proszę bardzo.
Panie prezesie, sędzia główny zawodów Krzysztof Chwastek zgłasza gotowość zawodników oraz sędziów do startu w Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży w sportach wędkarskich. W zawodach startuje 63 zawodników z 21 drużyn z 14 okręgów PZW z kraju. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo panu sędziemu. W tej chwili chciałem poprosić zwycięską drużynę z ubiegłego roku, drużynę Tłuszcza, o wystąpienie i podejście do masztu w celu wciągnięcia flagi na maszt. W tym momencie wysłuchamy również hymnu. W związku z tym zapraszam kolegów z Tłuszcza na środek, prosimy. Szanowne koleżanki i koledzy, baczność do hymnu.